Badanie rezonansu daje nam wyjątkową możliwość bardzo szczegółowej oceny anatomii patologii w organizmie rozwijającego się dziecka. Jest to badanie, które w sposób szczególny daje nam możliwość oceny zmian patologicznych, których nie dostarcza nam inne badania obrazowe. Właściwie nie ma żadnego limitu wiekowego. W moim doświadczeniu w pracy z pacjentami pediatrycznymi widziałem badania wykonywane nawet u noworodków. Oczywiście należy o tym pamiętać, że pacjent pediatryczny jest pacjentem szczególnym. On nie zawsze współpracuje w trakcie wykonywania badania obrazowego, a szczególnie tak wymaganego dla badań obrazowych, jakim jest rezonans. Chodzi mi tu głównie o współpracę, minimalną współpracę pacjenta w trakcie tego badania. Ta minimalna współpraca ma polegać na spokojnym leżeniu w trakcie badania rezonansu i nie zawsze pacjent młody jest w stanie zrozumieć potrzebę i wymagania wynikające z tego badania, dlatego też ci pacjenci wymagają współpracy anestezjologa i znieczulenia w trakcie zabiegu operacyjnego. Najczęstszymi obawami rodziców jest, czy to badanie jest bezpieczne i czy jest jakiś dyskomfort dla pacjenta, czyli ich dziecka, w trakcie wykonywania badania obrazowego. I tutaj zawsze podkreślam, że to badanie jest bezpieczne, ponieważ jest badaniem nieinwazyjnym, niebolesnym, nieobarczonym żadnym ryzykiem powikłań. Porównując z innymi badaniami rezonansu, jest to szczególny rodzaj urządzenia, którego wynik badania jest zdecydowanie wyższy jakości niż innych badań obrazowych. Poza tym to, co jest najważniejsze w grupie pediatrycznej, daje większy komfort w trakcie wykonywania badania obrazowego, skraca okres ekspozycji pacjenta na badanie, daje również mniejsze odczucie szumu, co jest istotne dla grupy pediatrycznej. Daje również poczucie większej przestrzeni, co wpływa istotnie na komfort pacjenta w trakcie wykonywania badania. Daje możliwość oglądania różnych obrazów i bycia rodziców pacjenta w trakcie badania wraz z dzieckiem.